Wyniki i podkreślił nas proszę Barbara, bardzo mocno te różnice czasowe pomiędzy.
Zmęczenie bierze górę, adrenalina zaczyna powoli odpuszczać, natomiast wczoraj to był wyjątkowy dzień rajdowy dla mnie, ponieważ wskoczyliśmy na poziom, na którym jeszcze nigdy do tej pory nie byliśmy. Ścigaliśmy się z najlepszymi zawodnikami Europy i świata w pierwszych przejazdach bardzo trudnych odcinków specjalnych Rajdu Polski. Bardzo cieszę się, że ten postęp nastąpił właśnie tutaj, w Polsce, na naszej takiej rodzimej ziemi, na naszej rundzie w Mistrzostwach Europy. Nie byliśmy bardzo gościnni dla konkurencji i w ten sposób zakończyliśmy rajd na trzecim miejscu klasyfikacji generalnej. Staniemy koło Aleksieja Łukjaniuka i Andrasa Mikkelsena na podium. Thank you very much.
Good last stage, huh?
Thank you very much. I to jest dla mnie wielka radość. Nie mogę się doczekać kolejnych rajdów. Chcę, żeby to nie był tylko jeden taki pojedynczy dobry start. Chcę, żebyśmy z Szymonem weszli na ten lepszy poziom i walczyli z najlepszymi zawodnikami na trasach, które już choć trochę znamy. Tak?
Słuchajcie, to jest tak, że jakby wszystko szło z górki, to byłoby za kolorowo, za pięknie. Staraliśmy się dowieźć samochód w jednym kawałku na finisz. Na przedostatnim odcinku <laughs> wydzieliliśmy się prawie z wami wszystkimi i było wszystko dobrze. Teraz jakieś problemy techniczne, które uniemożliwiły nam dojechanie na czas na odcinek Karowa. No trudno, taki jest ten sport, takie są rajdy. My sportowo czujemy się naprawdę, że wykonaliśmy kawał dobrej, na finale nikomu niepotrzebnej roboty. Okazuje się, cieszę się, że nasz zespół jakby stawia wysoko od razu punkt Mistrzostwa Europy. No to jakby sportowo jesteśmy zadowoleni. Technicznie nie do końca, ale to jest życie, to jest motorsport, tu się wszystko może wydarzyć.
Staraliśmy się od samego początku jechać jak najszybciej potrafimy. Jakoś nie do końca czułem się pewnie w wielu miejscach i traciłem te cenne sekundy, a nie ma co mówić, rywalizacja była na bardzo wysokim poziomie, więc tutaj każde ściągnięcie nogi z gazu albo każda chwila ułamek zawahania bardzo drogo kosztował i niestety nie byliśmy w grze o zwycięstwo tym razem. Mam nadzieję, że gdzieś w przyszłości, jak pokażemy się na rajdach szutrowych, to będziemy mocniejsi. No, koniec rajdu był dla nas dużo lepszy, może też dlatego, że ten OS Przasnysz był taki szeroki, bardzo szybki. Zdecydowanie lepiej czuję się na takich odcinkach. Karowa, no to przepiękna próba, myślę, że bardzo widowiskowa.
Wiesz co, jeżeli mamy czymś rozczarowanym, to tym, co się stało w piątek, tak? Czyli pozycją startową, jaka nam wypadła. Gdyby nie ta pozycja startowa, myślę, że mogło być lepiej, dużo lepiej. Grzesiek miał ciut lepsze warunki, no ale nie ma też tego na co zwalać, to jest mistrz Polski. Przede mną tak naprawdę rajd w wynikach ukończyli tylko mistrzowie Polski Miko Marczyk, Wojtek Uchała, Grzesiek Grzyb. Później jestem ja. Przyjechałem czysty rajd z jakimiś tam małymi wypadnięciami spoza drogę. Na Przasnyszu gdzieś tam wylądowaliśmy, na Przasnyszu tam uciekły sekundki.
Na dachowaniu niewiele straciliśmy, więcej szkód wyrządził ten kapeć, który mieliśmy po dachowaniu, gdzieś nas tam podbiło i ta opona spadła z felgi i tam musieliśmy po prostu zmienić koło.
Samo rolowanie nie było jakieś spektakularne i mocne. Troszeczkę nasze auto jest pogniecione, ale jedzie do przodu. Chłopaki zrobili super robotę, żeby je doprowadzić do stanu używalności.
To była mocna rywalizacja. Dzisiaj zanim przeświadczały te awarie, to ja postawiłem na jedną kartę. Ja po prostu przestałem oszczędzać samochód i tam, gdzie była bardzo duża kolejna, powiedziałem, że robię wszystko, żeby odrobić ten czas. Szczęście dopisało, jestem pierwszy w Polsce. Ważne są dla mnie punkty, jestem też drugi w Europie, w ERC, więc to też jest dla mnie bardzo, bardzo istotne.
Od samego początku z Radkiem szliśmy na żyletki, długie OS-y, przyjeżdżaliśmy w tym samym czasie, jedna sekunda różnicy. No i problemy dzisiaj, ten dzień był taki decydujący, tak, że w tych kolejnach gdzieś tam zabrało tą płytę pod samochodem i zaczął samochód w ogóle hamować, zwalniać w kolejnach, dosłownie się zatrzymywać. I później jeszcze ta płyta uszkodziła, nie wiemy, wali cały czas coś <laughs> pomiędzy fotelami, ale to taki jest łomot, że boli nas głowa nie od tego głośnego samochodu, tylko od tego łomotu, jakby ktoś tak młotkiem walił między siedzeniami.
Myślę, że pojechaliśmy dobry rajd, ponieważ jesteśmy tutaj. Były takie momenty, gdzie byliśmy dosyć mocni. Uważam, że pojechaliśmy kilka odcinków, na których faktycznie nie było wstydu. Były miejsca, które były takie troszkę wolniejsze, na których wiem, że muszę popracować. No myślę, że najtrudniejsza była mimo wszystko, tak paradoksalnie, pierwsza pętla w sobotę, ponieważ tam różne przygody mieliśmy z samochodem, z opisem, także że to tam na pewno straciliśmy dużo czasu.
Atlas oraz Xaris Rally Team wygrywa rundę rajdowych Mistrzostw Polski w Mikołajkach, czyli przepiękny rajd Polski. Wygrywamy w klasie czwartej, wygrywamy w klasyfikacji samochodów przednio-napędowych. Fantastyczny weekend, bardzo długi, ciężko pracowaliśmy, przyznam, przez ostatni tydzień, żeby przygotować samochód, żeby pojeździć, sporo kilometrów zrobiłem. Zrobiliśmy super setup, cały zespół się świetnie spisał. Wyciągamy prawie maksa punktowego, bo Power Stage byliśmy na drugim miejscu, czyli 4 punkty, wywozimy 40, chyba 4 punkty z tego co wiem. Umacniamy się na pozycji lidera. Taki plan, jaki zakładaliśmy, został zrealizowany.